Alleluja, alleluja. Jezus głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby wśród ludu.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadając na kolana prosił go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Zdjęty litością wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Natychmiast trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił ze słowami: uważaj, nikomu nic nie mów, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło. Także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych. A ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Oto słowo Pańskie. Cieszcie się i weselcie w Panu sprawiedliwi. Radośnie śpiewajcie wszyscy prawego serca. Ten fragment psalmu, który dzisiaj śpiewaliśmy, psalmu 32, jakoś pięknie nawiązuje do kolekty dzisiejszego formularza. Boże, Ty chcesz przebywać w sercach prawych i szczerych. Daj, abyśmy z pomocą Twojej łaski stali się godnym mieszkaniem dla Ciebie.
Bóg chce przebywać w sercach prawych i szczerych i ma moc takim nasze serce uczynić. Sprawić, by było prawe i szczere. Prawe, by nie było poranione, dotknięte konsekwencjami grzechu, nie było miejscem, gdzie grzech niszczy człowieka, a może czasem jest przez człowieka ubóstwiany. Bóg ma moc uczynić to serce prawym. Ma moc je również uczynić szczerym, szczerym w miłości, szczerym w zaufaniu, szczerym w wierze, stawiając Boga w centrum. I moi drodzy, kiedy przychodzimy na tą Eucharystię i kiedy przed chwilą na tą modlitwę powiedzieliśmy Amen, to mam nadzieję, że uświadamiamy sobie wagę naszych słów, wagę motywacji, z jaką przychodzimy do tej świątyni. Że chcemy wyjść z sercem prawym i szczerym. Chcemy wyjść z sercem bardziej przywiązanym do Boga niż do trądu naszego życia. Grzechu, który nas izoluje, grzechu, który nas niszczy, grzechu, który nas zabija. Że chcemy wyjść sercem prawym i szczerym. Sercem, które staje się sanktuarium obecności Boga. Nie sercem pustym, nie sercem kamiennym, nie sercem nieuporządkowanym. Stajemy na progu Wielkiego Postu, szczególnego czasu, kiedy przez post, modlitwę, jałmużnę, tego, do czego zaprasza nas dzisiejsza modlitwa, staramy się dokonywać, wpuszczać do naszego serca, do naszego życia tą Bożą łaskę, która ma moc uczynić nasze serce prawym i szczerym, a przez to nasze życie szczęśliwym i wolnym. Bo jeżeli Bóg z nami, jak powie święty Paweł, któż przeciwko nam? Jeżeli Bóg w nas mieszka, to w innym miejscu zapewnia nas święty Paweł, że wskrzesi nas do życia wiecznego mocą mieszkającego w nas swego Ducha. Również wskrzesi nas do tego życia łaski, które w świecie, w którym żyjemy, pełnym zgorszenia, nieprawości, głupoty, Nie pozwoli nas odrzeć z nadziei, nie zamknie nas w postawach egoizmu, a uzdolni do czynienia dobra, miłosierdzia. Spraw, abyśmy z pomocą Twojej łaski stali się godnym mieszkaniem dla Ciebie. Bóg chce w naszym życiu mieszkać. Bóg chce w naszym życiu działać. Przychodzi trędowaty do Jezusa, chociaż nie powinien się do Niego zbliżać, chociaż prawo mu tego zabraniało. Ale jakoś głęboko w intuicji odczuwa, odnajduje, odczytuje, że oto tu jest źródło prawa. Słowo, które jest słowem mocnym. Słowo, które przynosi uzdrowienie, słowo, które wyrzuca złego ducha, słowo, które wlewa nadzieję w ludzkie serce, słowo, które objawia miłosiernego Ojca. Jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Przychodzi z wiarą, z ufnością, chociaż może jeszcze nie do końca ją rozumie, bo przychodzi, aby znaleźć ratunek w sytuacji, kiedy wszyscy i on sam może widzą chorobę jako rzeczywistość, która jest nieodwracalna. Przychodzi po ratunek, przychodzi po uzdrowienie, a najgłębiej przychodzi po życie. Jezus mówi: chcę, bądź oczyszczony. Ta dzisiejsza Ewangelia to ten obraz jest jednym wielkim pytaniem o naszą dyspozycję. Skoro Jezus chce, to czy my chcemy? Czy nasze chcę, pragnę Realizuje się, czy tylko pozostaje w sferze naszych pragnień i marzeń? Chcę przyjść do Jezusa, chcę coś w moim życiu zmienić, ale czy przychodzę? Czy pozwalam Mu się dotknąć? Czy przychodzę na tyle blisko, żeby mógł mnie dotknąć? To jest pytanie o naszą modlitwę, to jest pytanie o nasze spojrzenie na Słowo Boga. Jezus chce i może. Pytanie, czy my chcemy. Jezus w innym miejscu powie: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie uzdrowienie dla dusz waszych. Przyjdźcie do mnie wszyscy, a znajdziecie uzdrowienie dla dusz waszych. I to jest, a może to powinna być najbardziej zasadnicza motywacja naszej obecności w Kościele. Spotkanie z tym, który jest uzdrowieniem naszych dusz, jest lekarzem naszych serc. Przychodzimy jako trędowaci, dotknięci naszymi grzechami, naszą słabością, nie godząc się z takim patrzeniem na siebie samych, a odnajdując w Słowie Boga ten obraz wolności i łaski, tej miłości Boga do człowieka, która czyni człowieka wolnym, czyni człowieka szczęśliwym. Tyś mą ucieczką i moją radością, śpiewaliśmy w psalmie. Szczęśliwy człowiek, któremu odpuszczona została nieprawość, a jego grzech zapomniany. Szczęśliwy ten, któremu Pan nie poczytuje winy, a w jego duszy nie kryje się podstęp. Bo jeżeli pozwolimy Bogu w naszym życiu zamieszkać, jeżeli pozwolimy, by uczynił nasze serce prawym i szczerym, jeżeli pozwolimy, by uzdrowił naszą duszę, to przyjmiemy to, co jest źródłem naszego szczęścia.
Znajdziemy szczęście prawdziwe, trwałe, umacniające. Szczęście, które rzeczywiście będzie wyrazem obecności, znakiem obecności Boga w nas, a przez to czyniące nas Jego świadkami, Jego apostołami. Światowy Dzień Chorego, który dzisiaj we wspomnienie Matki Bożej z Lourdes Kościół po raz kolejny obchodzi, to właśnie praktyczny wyraz tej prawdy, o której mówi dzisiejsza Ewangelia, że możemy stawać się świadkami miłości. Papież wzywa nas w tegorocznym orędziu do tego, by zmierzyć się z izolacją. Zobaczyć, że człowiek chory, może nawet otoczony bliskimi, może przeżywać osamotnienie, może zamknąć się w doświadczeniu cierpienia, może bać się rzeczywistości umierania, bo dzisiaj człowiekowi trudno żyć z tą perspektywą, że jego życie kiedyś się zakończy. Ale jeżeli człowiek żyje wiarą, jeżeli usłyszy dobrą nowinę o zbawieniu, to tak naprawdę wie, że jego życie nie ukończy się. Będzie miało swój przystanek tu w doczesności, ale później swoją pełnię w spotkaniu z Bogiem żywym, który jest zmartwychwstaniem, który jest życiem umarłych, który ociera z oczu wszelką łzę, bo śmierci w Jego królestwie nie ma. Ale dopóki się to stanie, każdy dzień jest okazją do czynienia dobra. Możemy oczywiście, i świat często tak czyni, pomstować nad chorobą, nad cierpieniem, pytać się, gdzie jest Bóg. Ale człowiek wiary nie tylko nie pyta się, gdzie jest Bóg, ale w swoim sumieniu zadaje sobie pytanie, czy nie jest to miejsce, gdzie to ja powinienem być.
Jeden z teologów, zastanawiając się nad cierpieniem, nad chorobą, postawił śmiałą tezę. Oczywiście ona ma swoją prawdziwość tylko w określonym zakresie, z jakąś analogią. Ale powiedział, że choroba i cierpienie często jest darem dla ludzkości, bo tylko wtedy człowiek może dla człowieka stać się miłosierny. Może okazać miłosierdzie, bo wygodnie jest żyć swoim życiem. Trudniej zobaczyć potrzeby innych. A choroba i cierpienie jest takim katalizatorem, które do tego nas zmusza. I dlatego święty Paweł w drugim czytaniu nie próbuje przypodobywać się jednym drugim, ale mówi, że nie szuka swojej korzyści, ale chce, by byli oni zbawieni. Chce stać się darem dla drugiego człowieka. Chce uczynić swój dar, swój czas ofiarą, której wyrazi, wypowie: naśladuję Chrystusa. Żyję jak Chrystus. Dzisiejszy dzień jest okazją do tego, by modlić się za chorych, ale też otwierając nasze serca na Bożą łaskę, na Bożą obecność, stawać się dla nich tym, który przynosi miłosierdzie, który przynosi pomoc, który przynosi opiekę, dobre słowo. Chociaż Kościół ten Dzień Chorego umiejscawia właśnie przez kwestię uzdrowień i łączy z objawieniami w Lourdes, to przecież te objawienia przede wszystkim pokazują, że tą największą chorobą ludzkości jest grzech, a uzdrowieniem sam Chrystus. Niech te światła i wypływające z objawień, i wypływające z dzisiejszego słowa zaproszą każdego z nas by sercem prawym i szczerym, przepełnionym obecnością Boga Wszechmocnego, stawać się apostołem prawdziwej miłości w tym świecie, który tak bardzo tej miłości potrzebuje.